Wyobraźcie sobie piłkę do koszykówki kręcącą się na czyimś palcu. Punkt bliżej jej środka w przeciwieństwie do tego przy palcu potrzebuje więcej czasu na powrót do pozycji wyjściowej. Z Ziemią jest tak samo. Mieszkańcy centralnej Afryki obracają się z prędkością ponad 1600 km na godzinę. Z kolei ci przebywający akurat na biegunie południowym stoją w miejscu, z tym, że obracają się dookoła. Jednocześnie wszyscy mkniemy przez kosmos w identycznym tempie, gdyż planeta obiega Słońce z prędkością ponad 107 tysięcy km na godzinę. Temperatura na granicy zewnętrznego i wewnętrznego jądra Ziemi wynosi niecałe 6000 stopni Celsjusza. To tyle, co na powierzchni Słońca. Panujące tam ciśnienie jest ponad 3 miliony razy większe niż to na poziomie morza. 2 lub 3 lata temu w orbitę Ziemi wpadła asteroida, która od tamtej pory obiega naszą planetę. Choć jest mniejsza od przeciętnego samochodu osobowego, to i tak bardzo ważna wiadomość. Spośród ponad miliona znanych astronomom asteroid, to dopiero druga, która obiega błękitną planetę. Określana mianem 2020 CD3 jest naszym tymczasowym mini-księżycem, ale nie zostanie z nami zbyt długo. Porusza się bowiem po nieokreślonej orbicie i stopniowo się od nas oddala. Chwilowo złapane obiekty, jak 2020 CD3, należą do rzadkości. Aby wpaść w orbitę Ziemi, muszą poruszać się w określonym kierunku i daną prędkością. W przeciwnym razie albo zderzą się z planetą, albo odlecą w innym kierunku. Ruch galaktyk i gromad gwiazd oddalonych od nas o miliardy lat świetlnych sugeruje istnienie masywnego ciała na zewnątrz znanego wszechświata. Po wielu miliardach lat ekspansji kosmos stanie się tak rozproszony, że przestaniemy widzieć gwiazdy na nocnym niebie. Księżyc nie jest idealną kulą, ma kształt jajka. Poza tym środek jego masy jest oddalony od jego geometrycznego środka o nieco ponad 1,5 kilometra. Mimo że Wenus jest najgorętszą planetą w Układzie Słonecznym, to niekiedy tam pada, ale nie tak jak u nas. Są to opady metalu oraz kwaśne deszcze. Raczej kiepski resort wakacyjny. Saturn w większości składa się z wodoru i helu ze śladowymi ilościami metanu, amoniaku i wody, ale ma w sobie więcej siarki niż Jowisz, która nadaje planecie smogowaty, pomarańczowy odcień. Fale dźwiękowe na Ziemi powodują, że cząsteczki powietrza wibrują i właśnie dlatego słyszymy. Na innych planetach i księżycach dźwięk przemieszcza się przez ich atmosfery, a także przez oceany. Jednak w kosmosie może nie być żadnego dźwięku, ponieważ nie ma w nim żadnych wibrujących molekuł, które przenosiłyby fale dźwiękowe. Nie wszyscy uczeni zgadzają się z tą tezą, ponieważ kosmos nie jest próżnią doskonałą. Między pustkami znajdują się obłoki gazu i inne dryfujące cząsteczki, a zatem fale dźwiękowe mogą istnieć. Wszystko zależy od naszego położenia w kosmosie.
Astronomowie są przekonani, że wszechświat wciąż się rozszerza, a prędkość, z jaką to robi, tylko wzrasta. Ale skoro stale zwiększa swe rozmiary, to oznacza, że musi istnieć jakaś granica, prawda? Raczej mało realne, że się tego dowiemy, ale gdyby jednak ciekawe, jakby ona wyglądała. Byłaby gigantyczną ścianą i potem nic, przepaścią bez dna. Najpowszechniejsza hipoteza mówi, że wszechświat jest ukształtowany w taki sposób, że nie może mieć granic. Ale to nie jedyna teoria. Inna jest o wiele trudniejsza do zrozumienia. Wszechświat jest co do zasady nieskończony, a nasza część niczym się nie wyróżnia. Oznacza to, że gdzieś tam istnieje nasze drugie ja, choć powinienem raczej powiedzieć inny ty. Jeden jest nieznacznie niższy od ciebie, drugi ma inną fryzurę, a trzeci jest twoją wierną kopią. Istnieje również teoria multiświata składającego się z wielu mniejszych wszechświatów. Ten, w którym żyjemy, jest tylko malutkim bąbelkiem wśród innych bąbelków. Uczeni zgadzający się z tą teorią są również pewni, że takie wszechświaty mogą wchodzić we wzajemne interakcje. Wówczas między nimi zaczyna przepływać grawitacja. Jeśli dwa lub trzy złączą się w jeden, następuje wielki wybuch, podobny do tego, w wyniku którego powstał nasz kosmos. Neptun jest najbardziej wietrzną planetą w Układzie Słonecznym. Chmury zamarzniętego metanu przemieszczają się tam z prędkością nieco ponad 1900 km na godzinę. Jądro planety jest utwardzone i w większości składa się z żelaza i innych metali. Jego masa jest 1,2 razy większa od ziemskiego. Z kolei jego temperatura sięga niemal 5000 stopni Celsjusza. Astronomowie twierdzą również, że na głębokości ponad 7000 km znajduje się warstwa diamentowa, gdzie występują kryształowe opady. Przywykliśmy do pięknych zachodów słońca pełnych odcieni pomarańczy, czerwieni i żółci. Z kolei podczas zachodów słońca na Marsie typowo różowo-czerwone niebo zamienia się w niebieskie. Dzieje się tak, ponieważ czerwona planeta jest znacznie dalej od słońca niż Ziemia, czyli dociera tam mniej intensywne światło słoneczne. Drobny pył obecny w atmosferze planety pochłania światło niebieskie i neutralizuje ciepłe kolory, które zwykle widzimy na Ziemi. Błękitny czy żółty, oba zachody słońca są zjawiskowe. W porównaniu do innych naturalnych satelitów nasz Księżyc jest całkiem duży. Jego rozmiar stanowi 1/4 Ziemi. Nie znajdziemy czegoś podobnego w innym zakątku Układu Słonecznego. Wprawdzie Księżyc Plutona to niemal połowa jego gabarytów, ale jest on bardziej bliźniakiem niż satelitą. W całym naszym systemie planetarnym jest ponad 150 księżyców. Spośród nich wszystkich nasz zajmuje piąte miejsce pod względem wielkości. Na Księżycu może istnieć cały labirynt koryt lawy. Nie tak dawno temu astronomowie otrzymali wyniki topografii wnętrza naszego satelity. Pod jego powierzchnią odkryli masywną jaskinię długą na około 50 km, I szeroką na niemal 100. Niewykluczone, że ona sama powstała wskutek trwającej 3 miliardy lat aktywności wulkanicznej. Zastygła i utwardzona lawa utworzyła na powierzchni grubą skorupę, jednak pod nią lawa wciąż płynęła, topiąc skały i formując tunele oraz jaskinie. Niezliczone jamy odkryte na powierzchni Księżyca mogą być otworami do koryt lawy. Nie jesteśmy w stanie wydobyć większości złota z wnętrza Ziemi. Na przestrzeni kilku miliardów lat 99% kruszcu zeszło do jądra wskutek przyciągania przez żelazo zawartego w sercu planety. Mówimy tu o przeszło biliardzie ton złota. Wystarczyłoby, żeby pokryć całą Ziemię warstwą kruszcu grubą na 45 cm. Gdyby nie meteoryty, które po upadku na Ziemię przyniosły dodatkowe ilości złota, byłoby ono jeszcze rzadsze. Jakiś czas temu astronomowie odkryli masywną, tajemniczą substancję. Znajduje się pod powierzchnią niewidocznej strony Księżyca. Jej masa jest porównywalna do pięciokrotności złóż metali na Hawaii, największej wyspie Hawajów. Enigmatyczna materia leży niemal 320 km pod ogromnym kraterem, który pojawił się na Księżycu miliardy lat temu. Niewykluczone, że substancja ta ma jakiś związek z większą kolizją kosmiczną. Może to być rdzeń metalicznego obiektu, który w tamtym czasie zderzył się z naszym satelitą. Uczeni tupią już nogami, aż szczegółowo przebadają swoje odkrycie. Może ono wytłumaczyć wiele kwestii związanych z kraterem Aitkena, największym znanym w Układzie Słonecznym. Gdyby był na Ziemi, jego owalny basen rozciągałby się od stanu Waszyngton do Teksasu. Z kolei w 2011 roku astronomowie odkryli ogromny rezerwuar wody dryfujący w okolicy supermasywnej czarnej dziury, zwanej kwazarem. Lewitująca para wodna znajduje się w całym wszechświecie, ale nie jest aż tak powszechna. Ten konkretny rezerwuar ma w sobie około 140 bilionów razy więcej wody niż wszystkie oceany Ziemi razem wzięte. To jeden z najstarszych, największych oraz najdalszych znanych ludzkości obiektów. Jest oddalony o ponad 12 miliardów lat świetlnych. Przebywający w kosmosie astronauci mogą utracić około 1% masy mięśniowej w miesiącu. Aby temu zapobiec, muszą codziennie trenować przez 2 godziny. Za niecałe 4 miliardy lat Droga Mleczna zderzy się z galaktyką Andromedy. Oba gwiazdozbiory pędzą ku sobie z zawrotną prędkością. Gdy dojdzie do zderzenia, utworzą gigantyczną galaktykę eliptyczną. Bądźcie czujni. Patrzyliście kiedyś na nocne niebo i próbowaliście policzyć wszystkie gwiazdy? Ta, powodzenia. W samej Drodze Mlecznej znajduje się jakieś 100 miliardów gwiazd, a według innych danych szacunkowych może ich być ponad 200 miliardów. Rozbieżność ta wynika z prostego faktu, że wyliczenie wszystkich gwiazd jest prawie niemożliwe, nawet dla astronomów. Co do całego wszechświata, znajduje się w nim co najmniej miliard bilionów gwiazd. To jedynka i 21 zer. Wynika z tego, że samych gwiazd we wszechświecie jest więcej niż ziaren piasku na wszystkich plażach planety Ziemi.